No,
Co zrobiłeś dla Polski?
No,
Co zrobiłeś dla Polski?
No,
Co zrobiłeś dla Polski?
Ale, ale panowie,
Co zrobiłeś dla Polski?
E?
Co zrobiłeś dla Polski?
No,
Co zrobiłeś dla Polski?
No,
Co zrobiłeś dla Polski?
No,
Co zrobiłeś dla Polski?
Stop! A wy co zrobiliście dla Polski? No co? Pytam się!
A co złego jest w uku?
A co masz naprzeciwko sałatce warzywnej?
Nie, nie, zostawcie go!
Dajcie mu powiedzieć. Jaki uk, jaka sałatka! Nie to jest najważniejsze.
To co?
Posłuchajcie.
Powiedz nam, co liczy się?
Tam, gdzie kiedyś szczęk oręża, dzisiaj sobie zając kica. W jego uszach wciąż rozbrzmiewa zawsze nasza Bogu rodzica.
Dziura w drodze, przyłóż ucho, przystań, zwolnij, słyszysz to? To husaria Niemca goni, czy dogoni kiedyś go?
W pocie czoła lata całe, lata całe. Na obczyźnie męczysz się. Na bilonie orły białe mimo wszystko marzą się,
marzą się. Polityka, wielki teatr, marionetki, kłamstwo, zło. Syf, pożoga i zgnilizna, ja się pytam, co jest, co, no co?
Chyba się pyta, nie?
Od Zgorzelca po Włodawę i od Helu po Tatrza. Wykrzycz z nami, przyjacielu, wykrzycz z nami.
Kuku, kuku, kukur.
A ty nie bądź forfiterem, a ty nie bądź forfiterem, a ty nie bądź forfiterem i pokochaj ten piękny kraj. A ty nie bądź forfiterem, a ty nie bądź forfiterem, a ty nie bądź forfiterem i pokochaj ten piękny kraj.
W nas, Polaczkach, trzeba zmienić tylko jedną małą rzecz, żeby wszystkim w jednej chwili się zachciało chcieć.
A ty nie bądź forfiterem, a ty nie bądź forfiterem, a ty nie bądź forfiterem i pokochaj Piękny kraj. Everybody! A ty nie bądź forfiterem. Come on! A ty nie bądź forfiterem. A ty nie bądź forfiterem. I pokochaj ten piękny kraj. A ty nie bądź forfiterem. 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 Pokochaj ten kraj.
Jesteśmy Ślązakami.